Zapraszam na wielki katalog monet dwuzłotowych w formie destruktów nadesłanych na zdjęciach przez Was w ciągu ostatnich dwóch lat. Pokażę wszystkie możliwe odmiany, jakie dostałem na zdjęciach oraz omówimy rodzaje destruktów dla poszczególnych roczników. Na końcu podsumowanie. W dziewięćdziesiątym czwartym roku występują różnego rodzaju skrętki, odwrotki, ceny między pięćdziesiąt a sto złotych, pełne odwrotki oczywiście powyżej stu złotych. W dziewięćdziesiątym czwartym roku dostałem jeszcze zdjęcie błąd wykrawania krążka wewnętrznego. Słuchajcie, podobny destrukt dziewięćdziesiąty piąty rok, tysiąc dwieście złotych, trochę większy. Linki będą do aukcji poszczególnych w opisie, żebyście sobie porównali. W dziewięćdziesiątym piątym roku występują pełne odwrotki. Oczywiście cena jest uzależniona od stanu monety, ale minimum sto złotych. Mamy również masę skrętek w tym roczniku pod różnymi kątami. Ceny tu około pięćdziesięciu złotych, również w zależności stanu, rodzaju odchylenia monety. Występuje też w tym roczniku dużo wykruszeń stempla, właśnie w tym tutaj widzicie nad nominałem dwa złote i ceny różnie od pięćdziesięciu, a nawet w rekordzie dwieście czterdzieści złotych. Również w dziewięćdziesiątym piątym roku występuje błąd wykrojnika, a więc tutaj tak szerszy, szerszy pierścień, wąski rdzeń. Przerobiłem oczywiście z innego rocznika, który zobaczycie za chwilę. Cena tam była ponad cztery tysiące złotych. Rocznik dwa tysiące piąty i taki właśnie podobny sprzedał się za dwa tysiące złotych. Bardzo rzadki rocznik z przesuniętym rdzeniem, niecentrycznym. Nie jest to rozlany rdzeń. Dość taki charakterystyczny dla tego rocznika. W dwa tysiące piątym również dostałem takie zdjęcie, tutaj opisywane również jako końcówka wewnętrzna blachy bądź błąd wykrawania krążka wewnętrznego i właśnie różne są ceny, bo tutaj widziałem też za dwieście złotych. No i tutaj jeszcze takie delikatne rozlanie rdzenia, cena dwieście złotych, ale pamiętajcie, że te ceny mogą się bardzo różnić w zależności od stanu rozlań i to są tylko takie symboliczne, wstępne określenie cen. W dwa tysiące szóstym jest mało destruktów, ja wam będę dawał linki niektórych aukcji w opisie i tutaj już się nie będę rozciągał, będę wam tylko pokazywał różnego rodzaju odmiany i wstępne ceny. Jest to rzadki rocznik dwa sześć, mało destruktów, dlatego ceny tu są wysokie. W dwa tysiące siódmym roku już mamy dużo więcej destruktów, dużo, dużo jak sobie wpiszecie w aukcję, także tutaj macie tylko różne przesunięcia rdzenia, niecentryczne bicia. I tam również występują końcówki blach i rozlania rdzenia. Także w dwa tysiące siódmym już możemy zobaczyć całą gamę destruktów wszelakich, wszystkich, jedynie nie ma odnotowanej skrętki w tym roczniku. dwa tysiące ósmy obfituje bardzo dużo destruktów, chyba wszystkie możliwe i nawet widziałem jedną skrętkę na aukcji, co jest ewenementem. Ja nie mam, posiadam takich zdjęć. Także dwa tysiące ósmy bardzo popularny, spójrzcie, rozlany rdzeń z prześwitem, różne są ceny, to są takie ceny wstępne, tutaj niecentryczny rdzeń, czyli bardzo też popularny wśród tego rocznika błąd wykrojnika, czyli cena nawet do pięciu tysięcy złotych. Tutaj tak jakby niecentryczne i wybite przez kogoś, ale jednak nie ma tego rdzenia i one te monety wtedy droższe są. Nie wiem, jak do tego podchodzić, czy da się to wybić, czy ktoś z widzów próbował, ale może lepiej nie próbować, bo można sobie zniszczyć. Myślę, że to tak już wyszło z mennicy. W dwa tysiące dziewiątym również jest mało destruktów, to są dwa, które nadesłali moi widzowie, także tak to wygląda, tam też się trafiają niecentryczne rdzenie. Z destruktów dwa tysiące dziewiątego, które ja posiadam, to mam tylko tą monetę jakby ostatnią z rolki, gdzie tutaj powstaje jakby taki drugi pierścień. Nie wiem, jak to fachowo, zapomniałem, się nazywa, jak ktoś wie, to niech pisze w komentarzu, przypnę. Rok dwa tysiące dziesiąty, brak odnotowanych aukcji na internecie i na pewno są destrukty. Hola hola, Zakapiorek ma jedną sztukę. Spójrzcie, niewiele, ale jednak jest destrukt dwa tysiące dziesięć. Mam jedną, a przeszukałem kilka archiwów i nie mogłem znaleźć. Jeżeli ktoś coś wie o tym roczniku, niech pisze w komentarzach, bądź może ma w prywatnych zbiorach, czekam na zdjęcia. W dwa tysiące czternastym dostałem zdjęcia różnych destruktów od Was. Tutaj widzicie, potem ten znak zapytania mi tam został przy destrukt, ale te ceny są gdzieś w okolicach właśnie takich. Im większy prześwit, im bardziej okazały destrukt, tym szansa na większą cenę. dwa tysiące piętnasty również obfituje całą gamą destruktów, począwszy od takich właśnie pięknych błędów wykrojnika, po takie delikatne, kosmetyczne. Oczywiście wtedy są ceny najmniejsze, różnego rodzaju odmiany tych destruktów, w zależności, pamiętajcie, jak się tam ułożyło w tej matrycy. I tutaj tak to wygląda. Jeżeli ktoś rozpoznaje jakiś ze swoich destruktów, to bardzo chętnie też chciałbym zobaczyć jakieś nowe zdjęcia, także jak ktoś ma coś innego, może wysyłać. W dwa tysiące szesnastym właśnie posiadam taki delikatny, kosmetyczny destrukt, ale jednak widoczny, natomiast również występuje pełna gama wszystkich destruktów i nawet zdjęcie takiej monety rozczłonkowanej, ale również musiał być to efektowny destrukt. Pytanie tylko, czy samo to wypadło, czy ktoś to wycisnął. Trudno tutaj już powiedzieć, takie dostałem zdjęcia. I również pełna gama, jaką tylko sobie możecie wyobrazić. Jak wpiszecie na aukcjach, wyskoczą Wam różne monety. Wszystkie monety, które dzisiaj widzicie, dostałem na zdjęciach od moich widzów. W dwa tysiące siedemnastym również sporo odmian, sporo rozlań, w zależności od rodzaju destruktów, to samo ceny. Tutaj sam ten pierścień, więc trudno go wycenić, bo nie widziałem na aukcji samego pierścienia bez tego środka, ale pewno ktoś dostał sam pierścień z jakiegoś woreczka menniczego albo coś w tym stylu. W dwa tysiące siedemnastym roku również posiadam jeden destrukt, taki delikatny, ale jednak. W dwa tysiące osiemnastym jest bardzo mało destruktów, dlatego powinny być droższe te ceny. Może kiedyś się ktoś zreflektuje i będzie to inaczej trochę, ale tak popatrzcie, tylko dwa fajne zdjęcia. I również dwa tysiące osiemnasty rzadki, a Zakapiorek posiada. No dziwnym trafem, dziwnym trafem. dwa tysiące dziewiętnasty również z tego, co spisywałem, to dość rzadki taki rocznik, który się trafia, więc tutaj no również te ceny powinny być większe, jeżeli chodzi o ten sam destrukt w innym roczniku popularnym.
a tym, który jest rzadszy, ale póki co to nie funkcjonuje. I o ile te dwa lata wcześniej pilnowali się przy produkcji, to dwa tysiące dwudziesty już sobie pofolgowali masa destruktów. Ten pierwszy z wywiniętym rantem na pewno okazała cena. I tutaj różne, różne, naprawdę bardzo efektowne i nawet Zakapiorek ma swojego destrukta dwa tysiące dwudziesty, bardzo pospolity i popularny rocznik wśród destruktów. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego do dwudziestego trzeciego się chyba pilnowali, bo naprawdę bardzo mało destruktów. Jeden to błąd wykrojnika, dwa dwadzieścia dwa w ogóle nie znalazłem. Jeżeli ktoś coś wie, to niech pisze w komentarzach. dwadzieścia trzy również nie znalazłem, jedynie takie mam zdjęcie od widza, ale tutaj jakiś problem ze stemplem, smarowanie bądź coś nie doszło. Ale za to w dwa tysiące dwudziestym czwartym znowu sobie nadrobili. Oni, nie wiem, zmieniają jakieś technologie bicia monet bądź mniejszą kontrolę. Nie wiem, dlaczego tak się dzieje, ale znowu ku uciesze nas, kolekcjonerów, znowu pokazało się i na forach widziałem dość sporo dwa tysiące dwudziestego czwartego. Istnieją jeszcze destrukty zapchane stemple, gdzie trudno ustalić datę. Tutaj prawdopodobnie jest dwa tysiące ósmy rok. Mamy również blanki, gdzie ostatnio cena padła sześćset złotych, czyli taka dwójka bez niczego. No i masa patodestruktów od Was wysyłanych, gdzieś ktoś piłował, coś widzicie w tym na pierwszym planie, coś zeszlifował tutaj napis złoty i wszystkie te liście, albo wybijacie środki, obracacie, albo skorodowane monety. Masa, masa patodestruktów wartych nominału, bądź w tym przypadku, gdzie tam jest wytarte, to nie wiem, czy to można traktować jako nominał. I podsumowując, stworzyłem taką tabelę Zakapiora monet dwa złote destrukt, taki mini katalog. Pierwsza grupa to tam są rocznik dziewięć cztery, dziewięć pięć, gdzie przede wszystkim wiodącą rolę na pierwszym planie mają skrętki i odwrotki i to jest typowe dla tego rocznika. Później już praktycznie nie występują odwrotki ani skrętki, jest tylko jedna odnotowana aukcja w dwa tysiące ósmym. A więc przechodźmy do tej drugiej grupy, dwa tysiące piąty do dwa tysiące dziesiątego, gdzie dwa tysiące piąty i dwa tysiące szósty to są bardzo niskie nakłady i tam właśnie są te niecentryczne rdzenie, czyli nie ma jeszcze tych rozlanych. Do dwa tysiące dziesiątego, dwa tysiące dziesiąty bardzo rzadko spotykany rocznik wśród destruktów, prawdziwie bardzo mało odnotowanych aukcji, jedna moneta na moim filmie. Potem trzecia grupa od dwa czternaście do dwa dziewiętnaście zaczynają się rozlane rdzenie, kończą się niecentryczne bicia. W sensie pewno tam się zmieniają jakieś technologie w tej mennicy, dlatego widzicie, że te destrukty cały czas ewoluują i tutaj dwa osiemnaście, dwa dziewiętnaście rzadko spotykane w tej trzeciej grupie i czwarta grupa od dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwa tysiące dwudziestego czwartego, bardzo dziwna grupa, gdzie te destrukty są jeszcze bardziej efektowne w postaci rozlań rdzeń wychodzące aż na kołnierze robiące, co czego wcześniej nie było we wcześniejszych rocznikach, gdzie dwa jeden, dwa dwa, dwa trzy praktycznie nie ma na licytacjach bądź rzadko spotykane, to co widzieliście. dwa tysiące dwudziesty czwarty dużo rozlanych, dwa dwadzieścia pięć jeszcze chyba nie widziałem. Jeżeli ktoś Zdaję sobie sprawę, że na moim filmie brakuje tych destruktów, nie ma wszystkich. No takie zdjęcia, jakie dostałem, takie wykorzystałem. Jeżeli ktoś posiada w swojej kolekcji destrukty monet dwa złote, które nie były na filmie, a chciałby je udostępnić, no to kontakt do mnie znajdziecie w opisie. Zdaję sobie sprawę również, że on jest taki niepełny, ten, ta tabela jest niepełna, mogą być błędy, pisać w komentarzach, co zmienić, co dodać, możemy to ewoluować, zrobić następny filmik. Będzie dobry oddźwięk, to ja już szykuję taką tabelę dla pięciozłotówki. Myślę, że tutaj Wam się oczy otworzyły właśnie na te cztery grupy monet destruktów, jakie występują, bo to rzeczywiście się rzuca w oczy, mi się już to wcześniej rzucało, ale dopóki tego nie zrobiłem takiej tabelki, to tego wcześniej nie widziałem. Może zrobimy ją lepszą, może osobny film z taką tabelą. Piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, zobaczymy. Dziękuję, kto dotrwał do tego momentu. dziesięć minut, o Boże, kiedy ja taki film robiłem. Trzymajcie się i miłych wakacji. Pozdrawiam.